Czcigodni siostry i bracia pielgrzymi, zgromadzeni u stóp skał w Trzebniowie, zjednoczeni z nami dzięki transmisji diecezjalnego radia RDN Małopolska w Tarnowie i Nowym Sączu, dzięki transmisji internetowej, czcigodni duchowi pielgrzymi i wszyscy obecni tutaj goście i gospodarze przybyli na tę wspólną pielgrzymkową Eucharystię. Skały, które są przed naszymi oczami, za waszymi, drodzy pielgrzymi, plecami, są świadkiem wielu wydarzeń z dziejów tej ziemi, Kościoła na tej ziemi, także z dziejów tarnowskiej pielgrzymki. Pamiętają nabożeństwa pojednania, nabożeństwa uwielbienia, radość spotkania wszystkich grup pielgrzymkowych w jednym miejscu po wielu dniach razem. Pamiętają wasze zmęczenie, utrudzenie i nadzieję, że już tak niewiele zostało, z Bożą pomocą dojdziemy przed obraz Matki Najświętszej. Te skały mówią nam jeszcze więcej. Przypominają, że skałą i zbawieniem jest mój Jezus, że Bóg jest skałą, na którą się chronię i nie ulęknę się, że dom swój trzeba budować na skale, a wtedy ani wichry, ani wody, ani inne przeciwności go nie zniszczą. Bo Bóg jest wierny. Znakiem tej wierności jest krzyż, o którym wspomniał ksiądz dyrektor u początku naszego spotkania i który trwa. Zmieniają się wieki, ludzie, a krzyż trwa. I mówi o wiernej, zbawczej, miłosiernej miłości Pana Boga do każdego z nas. Miłości, której możemy doświadczać tak, jak przeżywaliśmy to w nabożeństwie przed Eucharystią, bądź dla siebie własny, czasem nietypowy sposób. Bóg jest wierny swej miłości, która chce nas zbawić i okazuje nam swoje miłosierdzie. Nas pustych i brudnych oczyszczając miłosierdziem i napełniając swoją łaską. Nas głodnych i spragnionych karmiąc swoim ciałem i krwią, byśmy w drodze do nieba nie ustali.
Obdarzając nas chwałą w szczęśliwej wieczności, jeżeli potrafimy być Mu świadkami i apostołami wobec ludzi w świecie, do którego jesteśmy posłani, tak jak 12 przed wiekami, do tamtego świata, tamtych ludzi, tamtej rzeczywistości. Trzeba, żebyśmy o tym niezmieniającym się, błogosławionym, zbawczym działaniu krzyża Boga, który ten krzyż nam przypomina, zawsze pamiętali i nie dali się sprowadzić na manowce bądź w krainę lęku i niepewności. Starsi rodacy pamiętają czas, kiedy masowo ściągano, zrzucano, wyrzucano na składowiska opału krzyże ze ścian szkół, instytucji państwowych. Ale przekaz ustny mówi także o mizernym końcu tych, którzy rękę, by ten święty znak zniszczyć, wyciągali. Dzisiaj słyszymy o krzyżu znowu w tle dramatu pod Giewontem w Tatrach, gdzie zginęło 5 ludzi i tyle osób zostało rannych. Słyszymy też głosy, to przez krzyż, który stoi na Giewoncie. Jak mówił Jan Paweł II, wzywa nas do wierności i swoimi ramionami miłosierdzia otacza całą ojczyznę. Usuńmy krzyż, nie będą biły w góry pioruny. Ale słyszymy też, choć ta informacja na pielgrzymce jest szczątkowa, wypowiedzi ratowników: od pół godziny burza chodziła po górach, grzmiało nad szczytami. Ostrzeżenia od zawsze mówią, zaczyna się burza, szybko schodź ze szczytu. Gdzie metal, gdzie źródła wodne, gdzie wierzchowiny, bo tam najczęściej uderzają pioruny. Być może ktoś nie słyszał, być może ktoś zlekceważył. Ale tak jest i w naszym życiu. Jest krzyż, jedyne źródło zbawienia, a my to lekceważymy. My mamy własne osoby, sposoby na życie, własne próby dojścia do celu albo donikąd. No i potem widzimy poranionych, zagubionych po ludzku ludzi i nadzieja tylko w Bożym miłosierdziu. W tym, że Bóg jest wierny swemu zamysłowi, by zbawić każdego człowieka i wszystko, co było możliwe i co trzeba, czyni, choć na różny sposób. Znakiem tej wiernej i zbawczej miłości Pana Boga wobec nas jest także Matka Najświętsza, jej obraz, jej obrazy, jej znaki.
Ten obraz na Jasnej Górze, do którego pielgrzymujemy, jak czyniły to przez wieki miliony Polaków, o tej wiernej, nieobrażającej się na nas miłości Matki mówi także: te rany na obliczu to polska ręka zadała. Ten czas, kiedy obraz był uwięziony, to polska ręka uczyniła. Te próby zniesławienia, ośmieszenia, sprofanowania, których jesteśmy świadkami, to polskie ręce czynią, wieszając na drzwiach szaletów, malując we wszelakie kolory, prowokując albo próbując zniesławić święty obraz, święty znak naszego narodu, naszej Matki. A ona nas kocha, a ona na nas czeka. Także wtedy, kiedy i w drodze na pielgrzymkę można było tu i ówdzie usłyszeć, po co tam idziecie? Bo tam jest nasza Matka, bo tam jest Matka, która nas wiernie kocha, bo tam jest ta, która pomogła naszym ojcom przejść przez życie, tworzyć piękną historię naszej ojczyzny i ona pomoże nam tak budować teraźniejszość. Na początku lipca byłem w Sanktuarium Matki Bożej w Krasnobrodzie w diecezji zamojsko-lubaczowskiej. Sanktuarium przedziwnym, bo w centrum jest obrazek o wymiarach 9 na 14 centymetrów. Obrazek, którego historia sięga 1640 roku, kiedy Matka Boża objawiła się Jakubowi Ruszczykowi, mężczyźnie opętanemu, i powiedziała: jesteś wolny od swego zniewolenia, ale postaw tu znak uwielbienia Pana Boga. Postawił małą kapliczkę. Ludzie zaczęli przynosić rozmaite wota, wśród nich pewnie i ten obrazek. Ale kozacy, niszcząc ośrodki kultu katolickiego, zniszczyli tę kapliczkę jesienią, a na wiosnę wśród roztopów, wśród błota, wierni, którzy tam przyszli, znaleźli nienaruszony ten mały obrazek. Wybudowano następną kapliczkę drewnianą i znowu ten obrazek w niej zamieszczono. Ktoś spalił tę kapliczkę, spłonęła doszczętnie, ocalał ten obrazek. Uznano to jako znak niezwykły. Wierni zaczęli pielgrzymować rzeszami i czynią to do dzisiaj i doznają łask niezwykłych. 350 lat wierności w maleńkim znaku, koronowanym papieskimi koronami w 1965 roku.
Znak miłości wiernej naszej Matki. Znak pomocy wiernej i skutecznej Boga, by człowiek miał wsparcie, miał doświadczenie wsparcia nieba w zmaganiach z ziemską rzeczywistością, które są zawsze dla tych, których dotyczą trudne. Przypominamy sobie o tej wiernej miłości Pana Boga u kresu pielgrzymki także po to, aby uświadomić sobie, że odpowiedzią na tę miłość Pana Boga, na tę wierność ma być nasza wierność wobec Niego. Doświadczamy bowiem, że nie jesteśmy jak skała przed Panem, że nie jesteśmy jednoznaczni i czytelni jak ten krzyż na skale, że miewamy wiele twarzy. To nie jest wierność. W niedzielę być na mszy świętej, w pierwszej ławce w kościele, a potem na czarnym marszu. To nie jest wierność fotografować się w drodze do parlamentu czy gminy z biskupem, proboszczem, dziekanem, a potem mówić, jak tu jestem, to zasady wiary mnie nie obowiązują. To nie jest wierność żyć tak, jakby Boga nie było, bo w biznesie Pan Bóg się nie liczy. Słyszeliśmy to świadectwo. Z Bogiem nawet biznes lepiej się układa. I to jest wierność. I takiej wierności na różnych płaszczyznach życia chcemy się uczyć. Zaczynając od wierności Kościołowi, od posłuszeństwa Kościołowi. Słyszeliśmy o kluczach w pierwszym czytaniu i Pan Jezus dał Piotrowi klucze, by związał i rozwiązał w tym znaku ostatnie słowo, które ma wspólnotę utrzymać w jedności, w karności, w wierności Panu Bogu i Jego nauce. I dzięki temu, że pokolenia ochrzczonych są posłuszne temu, co Rzym, co Ojciec Święty powiedział, mamy jeden święty katolicki Kościół. Wtedy, gdy tej wierności brakuje, a na przestrzeni dziejów takich sytuacji było wiele, zaczynają się rozłamy, schizmy, sekty, własne drogi, własne kościółki, kapliczki. I tak było i po Trydenckim Soborze, i po Watykańskim I starokatolicy, i po Watykańskim II lefebryści. A i dzisiaj czasem wydaje się, że byłoby lepiej, gdybyśmy coś tej minionej historii Kościoła zatrzymali tak na siłę, wprowadzili na siłę. Niech będzie tylko po łacinie msza święta, niech będzie tylko na klęcząco komunia święta. I jedno i drugie jest możliwe. Ale czyż Nie jest równie ważne, abyśmy do Komunii Świętej przystąpili w stanie łaski uświęcającej, ale czy nie jest ważne, abyśmy przygotowując się udziałem we mszy świętej do Komunii Świętej tej mszy nie przespali, ale czyż skoro chcemy koniecznie tylko na kolanach, to może wróćmy do postu od 24, to zrezygnujmy tak, jak bywało, z mszy po południu, bo księża mdleli i ludzie też nie wytrzymali do Komunii Świętej do 20, gdyby chcieli jak gdzieś na mszę świętą iść. Co lepsze? Kościół podjął działać na przestrzeni wieków, sprawdza się, służy i nam pielgrzymom. Ta msza też by tu była niemożliwa według starych zasad. Umiejmy zastrzec, że Bóg chodzi między nami. Bóg wychodzi nam naprzeciw naszej słabości, naszym innym sposobom rozumienia, przeżywania rzeczywistości, naszemu zdrowiu. I zaufajmy. W tym jest wierność. Roma locuta causa finita. Dobrze na ten Kościół wychodził, gdy i wierzący człowiek wychodził, gdy Kościoła, gdy Ojca Świętego słuchał. To warto sobie przypominać także. Potrzeba wierności naszym wspólnotom parafialnym, w których jesteśmy z tytułu zamieszkania, ale które są też pomocą na drodze do zbawienia, poprzez duszpasterzy, którzy nam posługują i są za nas odpowiedzialni, poprzez świątynie, które przodkowie wznieśli, a my utrzymujemy, poprzez dobro, które chcemy czynić razem. Może się zdarzyć, że jestem na mszy świętej tu i ówdzie, bo taka konieczność. Nie być nigdzie, to lepiej być tam, gdzie jest to możliwe. Ale przede wszystkim jestem odpowiedzialny za to, co dzieje się w moim parafialnym kościele. Tam dokonuje się systematyczna, stała moja formacja. Tam mam wnosić swoje talenty, by to była wspólnota uczniów Chrystusa, by On był świecącą lampą, prowadzącą wszystkich do zbawienia. Potrzeba nam wierności na drogach naszego powołania, na drogach życia z drugim człowiekiem, w małżeństwie, na drogach kapłańskiego i zakonnego dążenia do wieczności. Wychodząc z Miechowa, można było tam pod torami przeczytać: kocham, nie zdradzam. Opowiadają o starym góralu, którego agitator partyjny namawiał do porzucenia Boga i zapisania się do partii. On wysłuchał, pokiwał głową i powiedział: panocku, u nas wiary i baby się nie zmienia. I został przy swoim. I myślę, gdybyśmy taki chłopski rozum na co dzień mieli i go stosowali bez deliberowania, jak niezwykła, subtelna, inna jest moja sytuacja, nie mielibyśmy tylu problemów z niewiernością.
Pielgrzymka, w której postępujemy, jest szkołą wierności, jest szkołą posłuszeństwa, jest szkołą stałości. Towarzyszy nam świadomość celu, do którego idziemy, zaufanie do kierownictwa pielgrzymki, do słów dyrektora. Towarzyszy nam dyscyplina, którą zachowujemy, idąc w tak pokaźnej grupie odpukać zabobon bez nieszczęść, bez złych przygód. Trzeba nam trwać w tej wierności także, gdy wrócimy do domu. Trzeba nam trwać w świadomości, dlaczego warto być wiernym. Bo jestem uczniem Chrystusa, bo jestem posłany do całego Kościoła i świata, bo otrzymałem niepowtarzalne i nie do zastąpienia powołanie, bo kontynuuję to, co uczynili dla naszej ojczyzny na tej ziemi moi przodkowie, bohaterowie i święci, bo jestem karmiony Eucharystią, bo doznaję Bożego przebaczenia, bo mam sprawiać, by miłość na śmierć nie umarła, bo mam być wierny na podobieństwo Boga, który przez krzyż mówi mi: nigdy o Tobie nie zapomnę, zawsze możesz przyjść do mnie, w Tobie jest, we mnie jest Twoje zwycięstwo. Święty Jan Chryzostom w liturgii godzin, którą kapłani czytali dzisiaj z rana w święto świętego Bartłomieja Apostoła, napisał, że przez słabych i nieuczonych ludzi krzyż odniósł zwycięstwo nad światem. Przez nas i w naszym życiu On może dokonać tego także. Tylko zaufajmy, bądźmy wierni. Amen.